Dzień dobry Państwu, niedziela, 28 dzień stycznia. I dzisiaj zapraszamy na dzień otwarty u ping-pongistów. Oni się chyba nie obrażą, jak tak o nich się mówi. No po prostu tenis stołowy tutaj. I zachęcamy wszystkich, no bo piękny sport.
Próbujemy założyć szkółkę dla dzieci i chcemy zacząć jeden dzień w tygodniu od przyszłej środy, od February 7, od 5 do 7. I pierwsze 2 tygodnie będą bezpłatne dla dzieci, żeby zobaczyć, czy dzieci mają interes, nie? Czy lubią pograć sobie w ping-ponga z robotem. Dzieci lubią z reguły z robotem pograć, także, bo od 20 lat jak ponad gram, to cały czas moi koledzy przez tyle lat grają i młodych nie widać, także chcemy zachęcić młodych dzieci i młodzież, żeby spróbowali pograć. Jest w sumie 50 osób w klubie, nie? Także około 50, także tak, także jest kilka pań.
O, to całkiem pokaźna liczba.
Dzieci osobno, w osobne dni i osobne godziny, bo my zaczynamy od 7, a dzieci będą od 5 do 7. I także w te same dni, co my gramy piątki i poniedziałki i środy, a dzieci od 7, a dzieci by grały 2 godziny wcześniej, nie? Także jeżeli zainteresowanie byłoby na tyle duże, to zwiększymy ilość godzin i ilość dni. Zwiększymy na 2 albo 3 razy w tygodniu nawet, nie? Także to wszystko jest zależne, ile będzie zainteresowanie, ile chętnych będzie.
9 dzieci przyszło dzisiaj, tak?
9 dzieci przyszło dzisiaj, tak, żeby popróbować i zainteresowanie jest, także zobaczymy w trakcie następnych kilku tygodni będzie bezpłatne 2 razy, także żeby
To ważne, no właśnie, żeby ktoś nie musiał
nie od razu nie zniechęcić od razu, że o, muszą zapłacić coś, nie, a później bardzo, bardzo tanio, bo po $20 później, nie, za sesję całą, nie, to też jest za całą sesję, tak, no, za 2 godziny te, nie, od 5 do 7, nie, to też jest bardzo, z profesjonalnym trenerem, licencjonowanym coachem, nie, także to tego.
za całą sesję. To proszę powiedzieć jeszcze, czy są jakieś rozgrywki prowincyjne tutaj? Jak to jest, jeśli chodzi o wyższy poziom, wyższy szczebel?
O, jest.
Gdzie panowie grają?
My gramy w lidze Ontario, West Ontario Table Tennis Association. Tutaj mamy drugie miejsce na razie. Jest 5 dywizji i my w pierwszej dywizji gramy. Koledzy grają w różnych dywizjach, w drugiej i w trzeciej. Ja gram akurat w pierwszej z Andrzejem i my drugie miejsce na razie mamy, ale mamy szansę na pierwsze miejsce wygrać dywizję. Indywidualnie Andrzej prowadzi w tej lidze naszej, także jest to profesjonalna liga. Dużo Chińczyków jest z różnych państw, Z Indii, z Pakistanu, także międzynarodowo w ogóle jest bardzo, a Polacy są wysoko, na drugim miejscu mam, oni też chyba w drugiej i w trzeciej lidze też sobie dobrze radzą koledzy.
Ale Polacy wysoko z tego widać.
Trzeba by zobaczyć na webstronie, jest bardzo profesjonalna webstrona i tam wszystko jest opisane, każdy zawodnik, każdy...
Mhm. Co takiego przyciąga w tym sporcie? Co jest najważniejsze? Kondycję trzeba mieć, jak to jest?
No to jest o tyle dobre, że można grać do... Mamy tu zawodników po 80, po 70, także długie lata można grać. Dobre to jest, wyrabia refleks, wbrew właśnie tego, że to też przeciwko Alzheimerowi, przeciwko tym chorobom takim mózgu ping-pong jest dobry właśnie, bo to jest ten moment, że trzeba pomyśleć i ten sygnał jest wysyłany do mózgu, także to są medyczne badania na ten temat, że ping-pong właśnie bardzo pomaga przeciwko chorobom tym.
To wyrabia refleks, tak? Czyli nie tylko krzyżówki, ping-pong też.
Tak, ping-pong jest bardzo dobry, bo te reakcje się poprawia, się ćwiczy. Trzeba podjąć decyzję, jak uderzyć piłkę i ta decyzja właśnie pobudza mózg, pobudza i to jest bardzo dobre, także ludzie grający w ping-ponga mają bardzo dobre i fizyczne zdrowie, i duchowe, i nie mają Alzheimer, nie mają tych problemów z mózgiem.
To kiedy się wakaty pojawią, kiedy panowie będą przyjmować? To jakby ktoś się chciał zapisać, to co?
Polski klub to może się zapisać jeszcze, tak, może się zapisać, tak, jak dla Polaków jeszcze trzymamy otwarte kilka miejsc, jeszcze powiedzmy 5, a dla, tak, a dla gości, tak, oczywiście, tak jest, wszystko jest na naszej webstronie centrumtabletennis.com, tam wszystkie informacje są, ile kosztuje, jakie dni gramy, wszystkie informacje o turniejach, wszystkie mamy.
Może jeszcze, tak? Aha. Czyli zachęcamy, jakby ktoś poczuł tę żyłkę, pasję.
Nadchodzący turniej coroczny będzie 28 kwietnia, to będzie zaproszony CEO Credit Union, bo oni sponsorują, będzie zaproszony konsul, będzie, także to duża impreza będzie 28 kwietnia, na naszej webstronie już jest.
O to chciałem zapytać, kto tutaj sponsorem.
Ponad 20 lat tutaj gramy i bardzo jest zadowolony.
Ale miał pan jakiś, jak to się zaczęło? W Polsce jeszcze, czy jak to było?
No ja w Polsce już grałem, tak, i w AZS-ie w Warszawie jak studiowałem, to grałem trochę, całe życie właściwie grałem. Później w Niemczech byłem 10 lat, to też grałem w niemieckiej lidze. No i tutaj cały czas gram w ligach tych różnych ontaryjskich, tutaj w Mississauga głównie, bo jest kilka lig, jest, nie, żeby za daleko nie jeździć, to tutaj West Mississauga, West Ontario jest liga i tu gramy od lat wielu, nie, i dobre sukcesy mamy, nie, także dwa razy wygrałem drugą ligę na przykład z moim teamem, nie, i w czołówce jesteśmy w pierwszej lidze też, także bardzo dobrze idzie i tak trzymać.
Tak trzymać, bardzo dziękuję.
<laughs> Także
Wszystkiego dobrego, zapraszamy do centrum.
dziękuję bardzo, tak, zapraszamy do centrum.
Nice.
Co tak najbardziej przyciąga do tenisa stołowego? Ja tak mówię ping-pong, bo to <laughs> takie popularnie właśnie.
Popularnie, ping-pong, tak.
Co pana przyciągnęło?
No ja to zacząłem, jak miałem tam, nie wiem, 6-7 lat. Mnie przyciągnął ojciec, bo ojciec był trenerem, <laughs> prawda?
O!
W Polsce, klubie, także to można powiedzieć, że on mnie wciągnął w to. No i tak już zostało, prawda? Próbowałem inne dyscypliny sportu też, ale no nie wiem, no jakoś mi to pasowało po prostu, prawda?
Czy trzeba mieć dobrą kondycję? Czy trzeba jeszcze coś ćwiczyć poza tym?
Znaczy się, no <clears throat> jak człowiek, jak młodzież od małego trenuje, to kondycję wyrabia, bo jest to brane pod uwagę, prawda, przy każdym treningu.
Czy skoczność jakaś taka...
Oczywiście elastyczność, skoczność, to wszystko jest ćwiczone od małego. Także są treningi kondycyjne, to nie tylko, że na stole, prawda? Wszystko jest brane pod uwagę, prawda? Także kondycja, ale inne sporty na pewno pomagają, prawda?
A coś pan robi jeszcze?
Koordynacja.
Ja nie wiem, jeździ na nartach czy coś takiego? Czy pan tylko jest...
Znaczy, no ja to lubię ogólnie sport, także i gram w piłkę, i jeżdżę na nartach, i w tenisa ziemnego, prawda? Czy w tenis, czy w squasha, bo to wszystko powiązane.
No właśnie, bo to chyba i tenis stołowy i squash to takie bardzo szybkie sporty, tak? Że trzeba się jakoś tak mentalnie przygotować.
Tak, tak. No i wszystkie takie podobne, nie? Wszystkie z rakietką sporty to są mniej więcej te ruchy, po prostu z tenisa gdzieś zostają, prawda?
Mhm.
Także wszystko, co z rakietką, to mi służy.
Co to daje dzieciom?
Co daje dzieciom? No wiadomo, daje dzieciom dyscyplinę, jak każdy jeden sport, bo jednak treningi to jest...
Tego w naszym świecie coraz częściej brakuje właśnie.
Tak, tak, tego brakuje. Obycie też z ludźmi, prawda, bo z rówieśnikami się spotykają na różnych zawodach, na treningach, więc mają styczność, co mi się wydaje w dzisiejszym świecie tego brakuje.
No właśnie, w moim pokoleniu to by było dziwne, jak ktoś by mówił, że brakuje dzieciom obycia z ludźmi, bo człowiek był zawsze w jakiejś grupie, gdzieś tam biegał, a tutaj w dzisiejszym świecie dzieci są same na tych telefonach i...
Dokładnie, dokładnie. Dlatego tak jak czasami rozmawiamy tutaj z kolegami, że nas to rodzice nie mogli do domu zagonić, a w dzisiejszym świecie to dzieci nie można z domu wygonić, prawda?
No tak.
Także dużo właśnie tego, co brakuje dzieciom w dzisiejszym świecie, to jest to, że właśnie tej obycia się z innymi swoimi rówieśnikami, nie tylko przez tam jakiś internet, prawda, tylko na styczność, prawda?
No tak, tak.
Także
I taki sport to daje właśnie.
oczywiście to jest kontakt, tak jak mówię, obycie, bo to są różne...
I wie pan co, sporty dają jedną też niesamowitą zdolność, umiejętność przegrywania.
Oczywiście to uczy też życia, prawda, bo się wygrywa, się przegrywa, i gdzieś to zostaje gdzieś tam w podświadomości, że okej, dzisiaj przegrałem, trzeba się podnieść, tak jest, dokładnie, że nie, że się poddałem i koniec, już rzucam wszystko, tylko idę na trening, trenuję i wiem, że następnym jestem lepszy, będę lepszy, następnym razem będę miał większą szansę, prawda?
Trzeba się podnieść i iść dalej. Tak jest.
I podchodzi się do tego, że chce wygrać, także właśnie i to się później przekłada na życie, prawda, osobiste.
Dzisiaj jest dzień otwarty.
Tak jest, dzisiaj jest dzień otwarty Youth Open.
Zachęcacie Państwo, żeby dzieci przychodziły właśnie, żeby rodzice zapisywali.
Tak jest.
I to nie jest takie drogie, jak słyszałem, że no...
Znaczy nie, no drogie nie jest, bo to jest taki nasz pilot, można powiedzieć, projekt, prawda? Chcemy zobaczyć, jakie będzie zainteresowanie, więc na razie to będzie w środy, co środę u nas tutaj w klubie, więc 2 godziny sesja dwugodzinna z trenerem będzie kosztowała $20, więc to jest raptem 4 dni w miesiącu, to jest $80, czyli nie jest to jakaś wielka suma. I zobaczymy, jak to pójdzie nam ten, ile będzie chętnych, także od nowego sezonu mamy w planie poszerzyć to o poniedziałki i środy, prawda?
Czyli zapraszamy, bo to profesjonalny klub, trenerzy profesjonalni.
Tak jest, profesjonalny, mamy dwóch profesjonalnych trenerów.
Nawet jeśli ktoś kariery z tym nie będzie wiązał, to jednak postawi to dziecko do pionu na pewno.
Dokładnie. Po prostu tak, nie chodzi tu o jakieś, żeby karierę profesjonalną zrobił, chodzi o to, żeby wyciągnąć dziecko z domu, żeby czegoś się nauczyło, przy okazji nauczy się grać, to też jest jakiś plus gdzieś tam. Wiadomo, że stoły są wszędzie, będzie gdzieś na wakacjach czy coś, zawsze to jest jakieś nawet nawiązanie, odstresowanie, nawiązanie jakiejś znajomości, bo gdzieś tam złapie paletkę, prawda, gdzieś tam na wakacjach zacznie grać, o już jest jakieś nawiązanie znajomości, prawda?
Odstresowanie też olbrzymie. Zgadza się.
Także
Zgadza się.
jest to, tak jak każdy jeden sport, nie? Jest to jakieś rozwijanie dziecka, prawda? Klub się nazywa Centrum Table Tennis Club i to jest przy Centrum Jana Pawła II.
I działa od 30 lat.
Tak, będziemy w 2025 będziemy mieli 30 lat będziemy obchodzić.
Gratuluję jeszcze raz. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję.
Hello, do you speak Polish?
No.
Why did you decide to bring your kid here?
Because I think doing sport is very important for kids in this age, for introducing and for health.
What age is your daughter, right?
Yes, she's my daughter.
Okay, what's her age?
Almost 5.
Almost 5.
Yeah.
And already beginning playing tennis?
Yeah, beginning. It's a first sport for her, but she likes tennis because her father playing tennis.
Oh, okay.
Yeah, and
So why did you choose this club?
this club is very good center. For a couple of months, we came Canada, and I think here is very
Where did you come from?
from Iran.
Iran?
Yeah, yeah.
Oh, well, good.
And we choose this center. It's far from my home, but I like here.
Okay, yeah.
Yeah.
Thank you so much. May I have your name, just a name?
Yes, my name is Sarah.
Thank you, thank you.
Thank you.